Dzień dobry. Na początek live opowiedz, skąd się wzięła nazwa twojego kanału Lesetho. Otóż dawno, dawno temu, czyli jakieś łopanie, z piętnaście szesnaście lat temu grałem z Kreborem, który jest na czacie, nasz administrator i główny zarządca Discorda, także bardzo was serdecznie zapraszam. Link w opisie na Discorda. Na końcu live'a jeszcze wam pokażę, bo mamy ekonomię na serwerze, gdzie można zdobyć walutę i za tą walutę kupić różne fajne rzeczy. Także na koniec live'a wam to pokażę. Także dajcie znać, co byście chcieli zobaczyć na live. Którą tą tabliczkę dzisiaj zniszczymy. No może nie zniszczymy, ale czym się zajmiemy? Zastanawiające, ale wolałbym zrobić te rybackie domki. No niestety większość chce drogi, także chy- chyba te drogi jednak wygrają, co? Także y, nazbierajmy sobie to, co może nam się przydać, czyli andezyt. Y, na pewno w ilości sporo. Y, przyda nam się też y, gravel. Gravelu mamy mało tutaj. Niestety. Y, przyda nam się też cobblestone, którego też nie mamy wcale tak dużo. Y, dobra, co jeszcze byśmy potrzebowali? Jakieś kamienie, kamienie. Na pewno to by się przydało wszystko. Bo nie wiadomo, czy nie będziemy jakichś schodków robić. Dobra, zobaczcie, jak to idzie. Wow. O takie coś walczyliśmy, a właściwie nic nie robiliśmy. Dobra, tu trzeba coś fajnego wykombinować. Na razie zajmiemy się tu tą częścią. I my pomyślmy, jak to zagospodarować tutaj. Tu będzie fajne przejście, więc tu będzie jakiś płotek. Tak bym to widział. I tu będzie jakiś budynek. Może tu w tej części jeszcze zrobimy schody na górę. To by było w sumie spoko. Nie wiem tylko, czy... Jak tutaj wykombinować, bo to chyba wszystko mamy na takiej wysokości, więc to będzie musiało tak zostać, niestety. Więc tu będzie trzeba zrobić takie schodki do góry. E, dobra, to na razie to na sucho wybudujmy jakoś tak e, i będziemy to szlifować, co? Dobra. Jak to wygląda? No, całkiem spoko. Całkiem spoko. Tu zrobimy jeszcze coś takiego. I tu z tej samej, z tej strony to samo.
Dobra, dobra, dobra. No i już to zaczyna jakoś wyglądać, moi drodzy. Właśnie, zostawiliście lajka? Zostawcie lajki, koniecznie. Lajkujcie, lajkujcie, subskrybujcie. Kto nie subskrybuje, to proszę. Mam pytanie, co zrobić, jak fotel się mną bawi? Jak się... Co? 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 Dobra. No powiem wam, już to zaczyna jakoś wyglądać. Jeszcze parę szlifów, oczywiście, ale już pomału do przodu. Pomału, pomału do przodu. Dobra, to tu możemy robić już ścieżki pomału. Dobra, dobra. To tą część mamy, jeszcze tu na dole trzeba będzie to ogarnąć. Tylko czy mamy na to jakiś fajny pomysł? Ja bym to zrobił w ten sposób, że hopla, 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 hopla. Hmm. Hopla. Brakuje nam schodków jak zwykle. Ale to nie ma tego złego. Robimy tak, hopla, dobra. Hmm. Okej. Okej i okej. Dobra. Czy coś takiego? Chyba jest spoko, nie? Ewentualnie tu podmienimy na kamień. Hopla, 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 dobra. Tu. Nie lepiej? Chyba trochę lepiej, co? Dobra. Pójdziemy do naszej huty. Odpalimy ją. Zobaczycie, pierwszy raz chyba jak ona działa, bo nigdy przy was jej nie odpalałem. Musimy zrobić hop. I teraz tak. Tu co chcemy przepalić? Dobra, to zrobimy to tak. Będzie szybciej. No. I teraz musimy odpalić to. Teraz patrzcie, patrzcie jak szybko prze, przelecą te, te kamienie. Możemy teraz chwilę sobie pogadać, poczekamy sobie w tym czasie. I zobaczycie, jak to szybko leci.
I zobaczcie, już prawie mamy całe przepalone. Cztery staki. Dobra, to mamy tu wyjście. I teraz tu trzeba zrobić drogę w tą stronę. I na razie zrobimy prostą ścieżkę tutaj. Jak prowadzi ta wełna, którą niszczymy. Myślę, że zrobimy to dotąd. Zrobimy tu wejście na rynek. Tu jeszcze trzeba będzie coś zrobić. Może jakieś stragany? Tu też jakieś stragany? No zobaczymy. Na razie zajmiemy się tą drogą po prostu. Porozkładamy już wszędzie te kamyszki. Jak już wszędzie dajemy, to tak tego sporo skraftowaliśmy. I już się tu fajnie robi, no. Całkiem spoko, przyjemnie. Jak wam się podoba? Dajcie znać. Uważacie, że spoko to wygląda ta droga, czy tak raczej kiepsko? <laughs> Będą dawać urody? Będzie można je wciskać. I teraz wszyscy, którzy wejdą do tego miasta, będą myśleli, że to jest jakieś ukryte wejście. A jeden z tych... Ej, a co wy na to, żeby jeden z tych przycisków faktycznie połączyć do jakiegoś tajnego przejścia? Wiecie, naciskacie i musicie biec na drugi koniec miasta i to jest tak idealnie wytimingowane, żeby wbiec i od razu się za wami zamyka. I jak nie wiecie, to nie, nie wejdziecie. To jest coś pięknego. Dobra, tak wygląda droga na razie. Eee, tu pewnie będzie stał budynek w tym miejscu. Jest to całe pole, tak mi się wydaje. Więc byśmy zrobili drogę tędy i tutaj. Bo tu będzie stał budynek. Tak bym to widział chyba. Dobra, to, to jedno drzewko jeszcze gdzieś tu możemy wcisnąć na drogę. Tu. Niech będzie. Dobra. Eee, co dalej, co dalej? Dalej byśmy mogli zrobić te drogi tutaj. Tą tutaj, idącą tam z tyłu, tutaj wzdłuż i tutaj. Dobra, to idziemy tutaj. Dobra, mamy coś takiego. I chyba jest git. Chyba jest git. Dobra, dobra. Tu mamy, tu mamy, tu mamy. Dobra. Tu będzie ten budynek, o którym mówiłem. Opla. Dobra, no to w sumie możemy tu już zrobić miejsce na ten budynek, nie? Jak już ogarniamy, to ogarniajmy po całości. To się będziemy... Na razie, wiecie, to, to jeszcze nie ten budynek, on będzie w innym kształcie, ale żebyśmy wiedzieli, że tu po prostu będzie coś stało. Yy, tu bym zmieścił w sumie jakiś budynek. Takie, tu będzie jedno pięterko, tu będzie drugie pięterko. No, to tu można taki jeden większy budynek wcisnąć. No, to to jest plan. Dobra.
O Boże, ile kamienia. Zapominam o tym za każdym razem. A jak tam trzcina? Trzcina. Wow, dużo już. Dobra, mamy wszystko. No, już to wygląda, moi drodzy. To, to czarne. Nie wiem, czy to nie jest taf. <laughs> Śmiesznie to wygląda, ale... Jak waszym zdaniem się to prezentuje? I jak myślicie, czy dużo zrobiliśmy, czy mało zrobiliśmy? Dajcie znać. Co sobie zrobiliśmy na tym live'ie? Na tym live'ie zrobiliśmy sobie drogę tutaj. E, tu sobie wyznaczyliśmy miejsce na budynek, także jeszcze trzeba będzie się zastanowić, jaki to będzie budynek, ale coś tu będzie. Em, te budynki będą do, restaura-, do restauracji, do renowacji. A, restauracji, chciałbym. Dobra, tu zrobiliśmy drogę i jednocześnie zrobiliśmy drogę, e, tutaj. Z tej strony. Tu jeszcze nie wiem, co będzie. E, tu będą pewnie jakieś takie, wiecie, mniejsze rzeczy, typu znowu jakieś beczki z ogniskiem, e, kamienie szlifierskie i inne tego typu rzeczy, żeby tu też się wieśniaki kręciły. E, wybudowaliśmy tutaj schodki, e, i takie zejście tutaj zrobiliśmy. Mam wrażenie, że prezentuje się to spoko. E, dodaliśmy też tutaj zboże, tak jak Marika prosiła. E, I namnożyliśmy krówki, namnożyliśmy świnki. I coś jeszcze zrobiliśmy? Chyba tyle, nie? Tyle. Także y, tyle, jeśli chodzi o część Minecraftową. Koniec. Y, jak wchodzicie na Discorda, to y, jesteście na kanale Weryfikacja. I tu musicie przeczy-, przeczytać cały regulamin i na końcu zaznaczyć tutaj, y, reakcję. Y, I jak zaznaczycie reakcję, to dostajecie rankę widz i widzicie resztę kanałów. Y, tu mamy czat, na którym możemy sobie pisać razem, wspólnie. Y, tutaj macie gry. Ja już tutaj się bawiłem. E, możecie sobie wpisać G kropka dwadzieścia czterdzieści osiem i to jest gra, e, gdzie możecie sobie po prostu grać. Na pewno znacie tą grę, ona jest tak popularna na Androidach, e, także ja sobie to... E, i ogólnie mamy system na zarabianie. E, i tu mamy cały system, macie informację, jak to można zarabiać. E, i mamy informację, że możemy wykonywać pracę, e, i możemy dostawać dolara do dziesięciu w trzydzieści minut. Mamy rob, czyli kradnięcie, mamy slut, czyli możemy wykonywać pracę dorywczą i to ona jest raz na cztery godziny. Mamy crime i to jest nielegalna praca, więc możemy dużo stracić, ale też możemy sporo zyskać. Także już widziałem, że niektórzy się władowali na minus. Mamy walki kogutów i jeśli chcecie walkę kogutów, to musicie kupić najpierw kurczaka i potem to obstawić. Mamy collect income, czyli jeśli macie którąś z tych rank tutaj, jak to działa? Jesteśmy na kanale Ekonomia i tutaj możemy sobie wpisać na przykład collect income.
Dobra, i dostałem y, z tytułu youtubera dostałem trochę więcej, ale wy jako widz dostajecie piętnaście dolarów. E, Potem możecie zrobić work i to też zarobicie e, trochę. Możemy też pracę do, dorywczą i e, zlecenie, które przyjąłeś, e, no niestety nie udało się, zostałem ranny. I zniknęło mi czternaście, no wiecie, loteria. Możecie wygrać, czasem też coś możecie stracić. I e, następnie w sklepie e, możecie e, przeczytać, co jesteście w stanie zyskać. Także jeśli was interesuje, to możecie sobie teraz przeczytać. Ewentualnie możecie wejść na serwer i zobaczyć, jak to się działa, jak to działa. Jeśli macie jakiekolwiek problemy, e, to możecie tutaj na czacie na przykład napisać i pomożemy wam rozwiązać te problemy. E, Macie tutaj też inne kanały, e, jak na przykład informacje o nowych odcinkach, e, macie Minecraftową pomoc, jeśli macie jakieś problemy, możecie się pochwalić swoimi e, rzeczami w Minecrafcie, możecie zaproponować coś. Tutaj możecie dać banery, które będziemy budowali do naszej e, galerii. Funny Moments, tu będziecie wklejać fragmenty filmów, które waszym zdaniem powinny trafić do Funny Moment. Jak się uzbiera trochę, to zrobimy taki funny moment. No i macie mnóstwo, mnóstwo innych kanałów, także zapraszam was i możecie się bawić tutaj. Także bardzo wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia. Pa!